No to wieczór. A właśnie to, co byłem w Zodiaku, miało być z kimś w Zodiaku, ale ogółem. A to właśnie ten kotlet. A w środku są to z kurczaka. Ale ja zacząłem teraz nagrywać. Z kurczaka właśnie, a w środku to filet kurczaka, a w środku są grzyby, pieczarki. Mm. Do tego marchewka i ziemniaczki. Pokażę. O, tu są grzyby właśnie. Mhm. Właśnie widziałem ten film, co Pato gada. To po prostu chociaż zobaczył mojej mamy świętej pamięci grób. Temu zrobił zdjęcie, żeby pokazać. A to, że wziął nogą na róg, palcami cały ten na rogu, cały, żeby przytrzymać, żeby po prostu wziąć, żeby zrobić zdjęcie, żeby nagrać to.
Mogę coś powiedzieć?
Dobra, przepraszam bardzo. Jak ty nagrywasz, to nagrywaj sobie sam. Się nie wtrącaj w moje życie.
Dobra, ja się wytłumaczę na swojej kamerze.
Ja ci powiedziałem, że chcesz się mnie pozbyć się stąd, to się pozbędziesz. Krótko na temat.
Ja walczę o twoją mamę.
Przepraszam bardzo, ja o, o twoich zmarłych nie wspominam. Widzicie? Wtrąca się. Nie można tu, to temu muszę. Ja ludziom proszę o pomoc. No święta się zbliżają. Za dwadzieścia dni będą święta, a ja tu świąt nie mam na zamiaru spędzać.
Widzieliście, zacząłem normalnie. A on leżał, leżał te jak... A nic nie będę mówił. To ja na ciebie nic nie mówię, ty na mnie gadasz.
Mów dalej na mnie.
No wczoraj na lajcie co ty powiedziałeś?
Mów na mnie. Ja się nie boję.
A ty się niczego nie boisz, ty się śmierci nie boisz. I tak umrzesz tutaj. Widzicie, spokojnie mo- nie można zjeść. To może ty kupiłeś? Ty byłeś w Zodiaku, już się śmiałeś, nagrywałeś. No, to nie jedna dziewczyna jaja takie robi.
To nie dziewczyna, tylko chłopak.
Przepraszam bardzo, ale to pokazała psa, jak była jeszcze koło Lublina, tam mieszka, że idzie do sklepu. I w domu pokazywała. O, i w domu pokazała, że piesek, o, śpi. Zdjęcia, a te wszystkie zdjęcia, te es em esy, to wszystko pousuwałem. Ja nie chcę mieć kontaktów z takimi ludźmi. Widzicie, no spokojnie zjeść nie można. Ty sobie placka nagrzałeś całe te, co ja ci przeszkadzałem? A ty non stop przeszkadzasz mi w życiu. Bo ty jesteś kimś. Mm. Grzybki i cebula. Pieszarki.
A do tego zupę zjadłem ogórkową. To widzieliście. Bardzo dobra. Się najadłem. Ugryzłem kotleta. Trochę ziemniaka zjadłem i poszedłem kupić pojemnik. I tej przyszedłem do domu. No zawiodłem się następne. Nic co robią. Ja już kasuję. Te będę pousuwywał. Te wszystkie numery nie będziecie mogli połączyć się do mnie. Poblokuję. Ponieważ nie chcę was znać. Oszustki. Same gdzieś nie wiadomo gdzie pracują. To moja jest praca normalna, kocia pokazuje. A nie jakieś wy głupoty gadacie. Ale dobrze, że zadzwonię na po, zadzwoniłem po taksówkę. Wyszedł. Pierwszy Krzysiek, ja. To on. A policja myślała, że to ja. Ale właśnie Jacek z tyłu szedł. On też tam nagrał, będziecie widzieli. No dobrze, taksówka. Pierwsza policja podjechała, a za policją z drugiej strony policja. Ten, y, taksówka przyjechała. A ja podeszłem do taksówkarza, żeby ogółem poczekał. Wszystkich w taki sposób właśnie tracisz. Ludzie widzą, jakim ty jesteś człowiekiem.
Każda osoba. A pato, co nagrywał, a, a wyszedłeś z kijem? Z pałą chyba. A pato powiedział, a ja mam gaz, gazem. To właśnie w taki sposób się broni. Tak samo jak ja się brałem. Broniłem się wtedy. Pierwsze, jakie było właśnie wyzywanie, a później po prostu to po prostu ludziom mogę powiedzieć, to człowiek po prostu, każdy człowiek to nie wytrzyma takiego tempa, żeby obrażać, dokuczać i żeby po prostu to wreszcie trzeba powiedzieć stop i po prostu naprawdę szukać tego, tej kawalerki, wynająć sobie, opłacać umowę, całe te wszystko, a jak się ja wyprowadzę, to po prostu się ogółem obiecuję wam, przysięgam, że się ogółem stąd się wymelduję. To właśnie wam chcę powiedzieć. I zostawi, zostawię go tutaj samego. Starczy. To z jedną osobą szarpałem się, że je, jemu, a co ja, o, ja nie mogę wyjść? A co, wyszedłem do Zodiaka? A podjechali też samochodem. Sam raz. I kobieta przywitała się i chłopak zdjęcie zrobili na pamiątkę z Warszawy. Chcieli zobaczyć. No, bardzo dziękuję. Bo sam raz szedłem, bo maski zapomniałem. A kobieta przy kierownicy, a ja mówię, to mówi ten, ja chyba w samochodzie mam. To nie wracać się do domu. Poszedł, dziewczyna wyszła, o fajno, w takim czerwonym, blondynka. Przywitała się, porozmawialiśmy i spytali się, czy możemy zdjęcie sobie na pamiątkę zrobić. Ja mówię tak. No i zrobili. Ja poszedłem do Zodiaka sobie na obiad.
Tylko zupę zjadłem, bo duży talerz. Nie małą, nie małą zupę, tylko normalnie takim w talerzu. A wcześniej zjadłem, to najedzony byłem. To trochę by po prostu trochę taki w domu śniadanie widzieliście, rybkę od żołnierzy i po prostu myślę, obiad przydałby się ciepły, normalny zjeść, ponieważ sami widzicie, że ogółem nagrywam, te pieniądze idą w dobry cel. No, na razie sami zobaczycie, jak to jest naprawdę.